Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. Lecimy z wiadomością od tej osoby albo do tej osoby, o której teraz myślicie, macie ją na myśli. Marzenia się spełniają, pamiętaj. Czekam na Twój ruch. Nie pozwolę Ci skrzywdzić. Miło nawet. Uśmiechnij się w końcu, smutasie. Smutasko. Nie chcę Cię znać, bo mnie zraniłaś. Jestem już inną osobą niż byłem, byłam. Też mam uczucia, jestem osobą wrażliwą i nie pozwolę się skrzywdzić. Tęsknię. <clears throat> Ciągnie mnie do ciebie. Nie mamy już szans. Myślę o nas poważnie, myślałam, myślałem. Imponujesz mi, jeszcze czasami mnie denerwujesz. No proszę bardzo. Chcę być osobą szczęśliwą. Masz słodki uśmiech. Także pa, pa!